Cześć, cześć, witajcie z tej strony Goofy, a w dzisiejszym odcinku po raz kolejny zagramy sobie w GTA 5 online i dzisiaj kolejny tuning kolejnego pojazdu, jakim jest Itali... Jakie to było? Itali RSX. Jest to piękne Ferrari, wam powiem, jest to naprawdę cudowne Ferrari. Jakby, no kurde. Jest bardzo szybkie. Porównywalną prędkość ma co do najszybszego sportowego pojazdu, jakim jest Pariach. A no może nie prowadzi się jakoś ultra, no bo no zobaczmy na to. Ale jest naprawdę fajne. Stwierdziłem, że dzisiaj taki oto pojazd. Ostatnio były dwa obeje, czy jeden obej, jeden obej, jeden obej był. Jeden. Więc jeżeli chcecie więcej właśnie na przykład danych marek pojazdu zobaczyć w GTA, to napiszcie w komentarzu, a ja z chęcią dla was to nagram. Bo dla mnie to w sumie przyjemność, że mogę specjalnie dla kogoś nagrać dany odcinek. Więc no, standardowo pancerz, hamulce, zderzaki, zobaczmy sobie. Aha, tutaj po prostu mamy większe kaczki. No to w sumie to no, drugi kolor możemy po prostu dać. Tutaj możemy dać coś w tym stylu, ale zobaczmy jeszcze dalej. Nie, to już nie. To już też nie. Ale damy sobie takie coś. Silnik oczywiście na maksa, chociaż nie wiem, czy coś w ogóle tutaj to zmieni. O, ale tu się wydechy da zrobić. Kurczę, pieczone. Nie wiem, czy ja w ogóle kiedyś ten pojazd tuningowałem, a damy sobie takie coś. Maska, maska, maska. Zobaczmy teraz maskę. Maska mi się wydaje, że taka jest ładna. Nawet prosta, tak jakoś mi się nie podoba. Mega ekstra, więc chyba sobie zostawimy taką, jaką jest. Światło oczywiście ksenonowe, no bo czemu nie. Zobaczmy sobie, o, oczywiście flaga Włoch, trójkolorowy pas. No niby można by to było dać, jest to, jak wiemy, Ferrari jest włoską marką. To jakoś tak mech, to w ogóle wygląda jak kotwica. Tak tutaj. <laughs> A, takie coś. Nie. Białe paski, żółte paski, rajdowe, candy box. Dwa odcienie, trójkolorowe paski, ale takie. Kamuflaż nie. Szczerze, to nic sobie nie damy. Jak to wiadomo, Ferrari jest znane z koloru czerwonego. Aczkolwiek, nie wiem, czy każdy wie, ale również słynie z koloru żółtego. Więc zobaczymy sobie, w jakim kolorze będzie bardziej pasowało. Czy w żółtym, czy w czerwonym. Tu był żółty.
I w żółtym wygląda inaczej. Weźmy sobie żółty, czemu nie? A w dodatkowym weźmiemy sobie czarny. Ponieważ tutaj też jest fajne, że jakby felgi się zmieniają. Więc to jest super. To jest akurat ekstra. Zobaczmy sobie jeszcze tylko tutaj perłowy. <clears throat> Przepraszam bardzo. Nie, no niech one się błyszczy, niech one się błyszczy tutaj. Kolor wykończenia standardowy, czarny. Tak mamy niektóre rzeczy żółte. Tutaj dach z grzbietem. Z wgłębieniem. Gdzie tu jest wgłębienie? Ty może ja ślepy jestem? A jest, dobra, nie widziałem tego, jest. I szczerze damy sobie z tym właśnie wgłębieniem. Chociaż nie, jednak tak po prostu ze grzbietem, z grzbietem, ze grzbietem. Nie wiem, jak to się tam mówi. Dajmy sobie lotkę koloru drugiego, żeby było więcej tego czarnego. Właśnie, bo tutaj spoiler jest chyba wysuwany, tak? Takie coś możemy sobie dać. Fajnie by było, jakby wtedy ten spoiler też był czarny, a nie żółty. Może damy sobie po prostu takie coś. Chyba tak sobie damy, wiecie? Tak, o, nie będzie wysuwanego. Co prawda lubię wysuwane, ale nie będzie. Tutaj zawieszenie sobie damy akurat. Płetwę sobie dajmy czarną. Będzie to na pewno coś ciekawszego. Turbo oczywiście nie, tutaj rodzaj kół też nie robimy, robimy tylko kuloodporne i nie przyciemniamy szyb. Oczywiście jedziemy standardowo na co? Na lotnisko, tak, na lotnisko. Bo pojazd jest ogółem dosyć szybki, nie pamiętam, jaką on ma prędkość maksymalną. Więc wam nie powiem. Staram się go nie rozwalić w drodze. Jakby coś oczywiście, jeżeli tuning komuś się nie podoba mój, no to też możecie napisać w komentarzu. Jest to oczywiście tuning robiony bardziej pode mnie, chociaż bym trochę go zostawił w tym kolorze czerwonym, ale no, bądźmy szczerzy, każdy kto widzi Ferrari, no w większości widzicie je czerwone, więc już można trochę tym żygać. Ale ogółem kolor, który miał ukazywać Ferrari, miał być kolorem żółtym. Czy tak nadal jest? Nie mam pojęcia, czy ukazują je w kolorze żółtym, czy w kolorze czerwonym. No wiem, że po prostu większość osób kupuje w kolorach czerwonych, bo z tym im się kojarzy Ferrari. Dlaczego? Nie wiem. Nie pytajcie mnie, mi się samemu kojarzyło, to jest taka ciekawostka, którą się dowiedziałem, nawet nie pamiętam od kogo. Dobra. <clears throat> Więc no, taka informacja dla osób, które są po prostu ciekawe. Dlaczego właśnie kolor żółty wybrałem. Auto jest ogółem całkiem ładne. Czy trzyma się drogi? No tak pół na pół. Ale jest szybkie. To trzeba mu przyznać, że jest to auto dosyć szybkie. Jest to pojazd szybciutki. Powiedziałem to nawet nie wiem ile razy. Oczywiście porysowana maska. I tu standardowo nie chce nam się otworzyć. Aha, to już jest chyba standard na tych odcinkach, że ja muszę biegać. Dobra. W ogóle widzowie, liczę, że do maja, jak dobrze pójdzie, więc jak chcecie, to możecie udostępniać te filmy. To będzie na pewno coś dla mnie wielkiego. Zdobędziemy 1000 subskrypcji na kanale. Jest nas 280. Nie jest to jakoś ultra dużo, ale no dla mnie jest to i tak już wielkie wow, że jest was tyle na kanale. Ale no chciałbym te 1000 bić do najlepiej 2 maja, takie moje urodzinki, taki prezencik. Dobra, no to co? Ze spacji najpierw. Do muszę zadzwonić. I sprawdzamy. Jaka tu będzie prędkość maksymalna? Na samym lotnisku, bo to oczywiście wiecie, na autostradzie może być taka sytuacja, że rozpędzicie się szybciej. A my sprawdzamy na lotnisku. Czyli tak zwany drag. No ja tu widzę 100... prawie 120. O kurde. Dobra widzowie, tego się nie spodziewałem. Tego się naprawdę nie spodziewałem. Mogę to rozwalić? O kurde, to jest jeszcze niezniszczalne. No to żeśmy rozwalili jeszcze sobie Ferrari, no super. Dobra, jedziemy naprawić w takim bądź razie. Pierdziele. Ja to jestem dobry kierowca. Normalnie najlepszy na świecie. O fucking mucken. Może tędy sobie wjedziemy. Chyba jakieś zawody są, nie wiem nawet co to jest. Dobra, naprawimy sobie furę. Pierdziele. 100, prawie 20 mil było. No tak, to są mile. Powiem tak, ten pojazd na pewno dużo przyspiesza na wybojach. Czyli na autostradzie, no spokojnie powinniście pojechać około chyba... Już nie ma ich.
40 mil. Może troszkę mniej. Okej, nie, dobra, tędy nie jedziemy. To jedziemy naokoło. Więc no jest to na pewno spora różnica. Możemy się tutaj jeszcze w sumie karnąć, tak? Okej, pokazało, jakbyśmy coś uderzyli, a nic nie uderzyliśmy. O, widzicie? 130 było w pewnym momencie. A teraz to nawet 150, ale to było w locie, więc... Znaczy, możemy to zaliczyć, wiecie. Było 150 mil. Nie wiem, nie mam pojęcia, ile to jest kilometrów, ale na pewno sporo. Dobra, spróbujemy jeszcze wyskoczyć. Na padzie nie wiem, jak się kontroluje lot, ale chyba całkiem dobrze mi poszło. Dobra, to teraz sobie spróbujemy oczywiście bez spacji, tak? Tak zwanego ręcznego. No, rozwaliliśmy sobie trochę na maskę tutaj. Dobra, na pewno lepiej jest niż przedtem. Dobra, <clears throat> sprawdzamy. Czemu tak jest? Patrzcie. A, teraz już nie. Dobra, nieważne. Ruszamy. Mamy 90 mil. 100 mil. 110. Ale widzieliście, tutaj to jest też drag, co nie? Tam rozpędzimy się szybciej. Na zwykłej ulicy. No, bez spacji było gorzej. Szczerze, zdziwiłem się trochę. Myślałem, że bez spacji będzie lepiej, bo jednak jest to pojazd chyba z napędem na 4 buty, co nie? Czekajcie, raczej tak. Tak, na pewno na 4 buty. Dobra. Teraz sobie zobaczmy tutaj na tak zwanym moim torze. W sensie moim torze. No po prostu na tym torze, ja to będę nazywał. Teraz tor lotniskowy. Sobie możemy przetestować skrętność danego pojazdu, jego prędkość. No oczywiście prędkość, no to tutaj dosyć szybko ją nadrabia. Jest pojazd trochę wolniejszy, ale z dużo lepszą skrętnością jest to Itali GTO, które zresztą też jest super, więc może jeżeli będziecie chcieli w przyszłym odcinku Itali GTO, no to dla was specjalnie nagram. No tutaj ładnie weszliśmy w zakręt. To trzeba nam przyznać. O, tutaj prawie skasowaliśmy siebie, bo tego słupa nie da się skasować. No ale tutaj jak skręcamy mocniej, to jednak zarzuca tą dupą. To jest taki minus, bo dosyć mocno zarzuca tą dupą. I no podczas wyścigu łatwo wpaść w poślizg. O kurde, ale lagi przez chwilę miałem, przepraszam was widzowie. O tutaj, no tutaj już na przykład wypadliśmy.
Ale no, tak to już bywa czasem. Dobra, i tu. Tutaj trochę ścięliśmy, ale jak widzieliście, wpadliśmy w ten poślizg. To jest bardziej pojazd tak dla wyglądu, nie tyle co pod wyścigi, no Pariah jest może trochę lepszy pod wyścigi, ale to już jest w sumie kwestia chyba gustu, co wam się bardziej podoba, czy Pariah, czy to Itali. One kosztuje ponad 2 miliony, a bez promocji chyba ponad 3 miliony. Więc no nie jest to tanie auto, Pariah jest tańszy, o ile się nie mylę. Pariah jest tańszy i to tak srogo tańszy. Ale no. Dobra widzowie, więc jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie taktyczną łapkę w górę, dajcie znać w komentarzu pod filmem, czy chcecie więcej takich typu odcinków. Czy macie jakiś pojazd, który byście chcieli zobaczyć na tym kanale. Bo ja oczywiście czytam te komentarze, czytam wszystkie komentarze, więc możecie pisać, nawet jak wam dzionek minął. Jakby zawsze, zawsze fajnie coś poczytać. Więc no. Co ja chciałem powiedzieć? A. Do następnego w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!